Jest środa, dwudziestego ósmego października, święto świętych apostołów Szymona i Judy Tadeusza. Zobacz Jezusa modlącego się na górze. Niech ten obraz pomoże Ci w wejściu w doświadczenie bliskości z Bogiem.
Uwielbiam Cię, uwielbiam Cię, uwielbiam Cię, uwielbiam Cię. Ty poślubiłeś serce me. Ty poślubiłeś serce me. Więc jestem Twój, cały Twój, do końca Twój. Amen.
Dzisiejsze słowo pochodzi z Ewangelii według świętego Łukasza.
Więc jestem Twój, cały Twój, do końca Twój. Amen.
Pewnego razu Jezus wyszedł na górę, aby się modlić. I całą noc trwał na modlitwie do Boga. Z nastaniem dnia przywołał swoich uczniów i wybrał spośród nich dwunastu, których też nazwał apostołami. Szymona, któremu nadał imię Piotr, i brata jego Andrzeja, Jakuba, Jana, Filipa, Bartłomieja, Mateusza, Tomasza, Jakuba, syna Alfeusza, Szymona z przydomkiem Gorliwy, Judę, syna Jakuba i Judasza Iskariotę, który stał się zdrajcą. Zszedł z nimi na dół i zatrzymał się na równinie.
Był tam liczny tłum jego uczniów i wielkie mnóstwo ludu z całej Judei i z Jeruzalem oraz z nadmorskich okolic Tyru i Sydonu. Przyszli oni, aby go słuchać i znaleźć uzdrowienie ze swych chorób. Także i ci, których dręczyły duchy nieczyste, doznawali uzdrowienia. A cały tłum starał się go dotknąć, ponieważ moc wychodziła od niego i uzdrawiała wszystkich.
Jezus się modlił. Ewangelie wiele razy o tym wspominają, ale chyba nie do końca te słowa do nas trafiają. Bo skoro Syn Boga potrzebował modlitwy, to o ile bardziej potrzebujemy jej my. Modlitwy w oddaleniu i w ciszy, intymnego czasu z Bogiem, który pozwala później podejmować dobre decyzje w łączności z Nim. Czasu, który wpływa na całe nasze życie. Czy czas, sposób i miejsce Twojej modlitwy pomagają Ci w nawiązaniu bliskiej więzi z Bogiem? Modlitwa pomaga Jezusowi wybrać tych, którzy będą kontynuowali Jego dzieło. Nie skupia go na sobie, ale sprawia, że wychodzi do innych. Wiele razy mówi się o tym, że modlitwa ma na celu pogłębienie relacji z Bogiem.
Jednak nie chodzi wyłącznie o te relacje. Szczera modlitwa prowadzi też do pogłębienia więzi z innymi ludźmi. Jakie zmiany w Twoich relacjach przynosi modlitwa? Modlitwa pozwala też wzmocnić w nas poczucie przynależności. Jezus wybiera osoby, które staną się Jego apostołami. Pogłębia ich więź ze sobą, a także między sobą nawzajem. Są różni i w końcu rozejdą się na różne strony świata. Jednak przynależność do Jezusa i więzi między nimi pozostaną. To one pozwolą im głosić Ewangelię. Na ile czujesz, że przynależysz do Boga? Jak doświadczasz swojej więzi z innymi?
Pewnego razu Jezus wyszedł na górę, aby się modlić. I całą noc trwał na modlitwie do Boga. Z nastaniem dnia przywołał swoich uczniów i wybrał spośród nich dwunastu, których też nazwał apostołami. Szymona, któremu nadał imię Piotr, i brata jego Andrzeja, Jakuba, Jana, Filipa, Bartłomieja, Mateusza, Tomasza, Jakuba, syna Alfeusza, Szymona z przydomkiem Gorliwy, Judę, syna Jakuba i Judasza Iskariotę, który stał się zdrajcą. Zszedł z nimi na dół i zatrzymał się na równinie.
Był tam liczny tłum jego uczniów i wielkie mnóstwo ludu z całej Judei i z Jeruzalem oraz z nadmorskich okolic Tyru i Sydonu. Przyszli oni, aby go słuchać i znaleźć uzdrowienie ze swych chorób. Także i ci, których dręczyły duchy nieczyste, doznawali uzdrowienia, a cały tłum starał się go dotknąć, ponieważ moc wychodziła od niego i uzdrawiała wszystkich.
Jezu, który nieustannie dbałeś o więź z Ojcem i ludźmi, daj mi poczucie przynależności. Ucz mnie budować silne relacje.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków.
i
Amen.